Obejrzeliśmy wspólnie już sto dziesięć programów, w których opowiadam o książkach. O książkach, które ja bardzo lubię, o moich ulubionych książkach, ale wśród Państwa, którzy je oglądają, zyskują one dość dużą popularność, często zadziwiającą, czasami zadziwiająco mniejszą. Jest nas spora gromadka, tysiąc trzysta subskrybujących osób, które wraz ze mną wędrują poprzez regały, półki z książkami, których tu jeszcze pełno. Mija właśnie trzy lata, kiedy rozpoczęliśmy ten nasz cykl naszych spotkań i no, będziemy je kontynuowali, ponieważ w ciągu trzech lat odbyliśmy sto dziesięć, czyli średnio rocznie spotykamy się trzydzieści trzy razy. Książek przed nami jest do obejrzenia około półtora tysiąca, czyli czeka nas jeszcze wiele wspólnych przeżyć, niewątpliwie wspólnie minionych i mijających w dobrej atmosferze chwil. Dziękuję Państwu za obecność, za spotkania, za udział w tych spotkaniach. No i do zobaczenia na następnym.
Mm. Your words are bits of broken glass that wound the silence as they pass. You build a cage of heavy lead inside the labyrinth of your head. You try to drag the colors down and dress the spirit in a gown of cynicism, cold and tight. I turn my face toward the light. I bite my lip. I bite my lip to keep the ocean in the ship. It is the seal upon the door. I don't live there anymore. I taste the iron sharp and sweet and watch the silence conquer heat. A little pain to keep the grip. I bite my lip. I take a step into the blue, away from the distorting view. You offer me a poison wine and demand I say that it is fine. But I have built a glass facade between the dancer and the god. I watch your words dissolve in air like smoke that Isn't really there. I bite my lip. I bite my lip. To keep the ocean in the ship, it is the seal upon the door. I don't live there anymore. I taste the iron sharp and sweet, and watch the silence conquer heat. A little pain to keep the grip. I bite my lip. The truth is fluid, yours is dry. A brittle and constructed lie. I wrap myself in velvet thoughts, untying all your angry knots. I do not fight, I do not break. I simply watch the surface shake.
Jak Państwo widzą, jest czego wybierać. Przed nami wiele ciekawych spotkań, wiele ciekawych książek, niemałych przeżyć. W związku z tym pochwalę się tylko, że każde przygotowanie tej audycji pochłania mniej więcej dwa, trzy tygodnie i jest również sporym przeżyciem dla mnie, co robię z wielką przyjemnością, bo wiedząc, że ogląda to tysiąc trzysta subskrybentów, no to warto. Dla takiego grona przyjaciół, miłośników książki warto to robić. Zapraszam na dalsze spotkania.